To musi być tu. Możecie wyjść. Widziałem wasz plan. Poza tym i tak was słyszę. Jedno rzęzi jak wrząca woda w zardzewiałym garze. Drugie dyszy nerwowo jak sarna złapana w sidła. A trzecie powinno wziąć coś na gardło. Polecam ekstrakt z tymianku. Ktoś mi raczy wyjaśnić, o co tu chodzi?
Oto, że ty jesteś tam, <laughs> a my tutaj.
Sytuacja może się zaraz odwrócić.
Wiedźmak nie gada, bo Poldek zrobi z niego zupa wiedźmakowa z ziemniakami.
Właśnie, schwytaliśmy cię. Teraz jesteś zdany na naszą łaskę i niełaskę. O!
Co? Mógłbym się teraz odwrócić napięcie i...
Poldek powiedział, wiedźmak zamknie paszcza, bo skończy zupa. Zupa z trupa, mniam, mniam.
Hmm. Dziwię się, że do tej pory tam nie wylądował. Mieliście go zabić. Hmm.
Co? Nie było mowy o zabijaniu.
Właśnie, mieliśmy go tylko nastraszyć.
Żeby wiedział, że my straszni i groźni i źli i nie wchodził nam w droga.
Chyba się nie zrozumieliśmy. To morderca. Taki sam jak oni wszyscy. Jak ten, który zabił moją Adalię.
<clears throat> Bardzo nam przykro z powodu twojej żony, ale to nie ten wiedźmin ją zabił.
Doppler.
Nie możemy go karać za winy innego.
Ten też ma wiele na sumieniu. Słyszałem, co zrobił z Koredem w Tyso.
Ale złotego smoka oszczędził.
Tak? A co powiecie o Werenie? Tej bruchsie, która lubiła niebieskie róże z Nazairu. Dla niej nie miał litości.
Verena zabijała niewinnych ludzi. Musiałem coś zrobić, ale wielu innym potworom pomogłem.
Tak? Niby komu?
Wypuściłem Salmę, sukuba z Novigradu. Pozwoliłem jej odejść wolno, chociaż wiedziałem, że zabiła strażników.
Czyli nawet jak wiesz, że potwór zabił, to nie robisz mu krzywdy?
Jeśli miał dobry powód, to tak. Zdarza mi się.
Nie rozśmieszaj mnie! To nic nie znaczy!
Kojarzycie trole z przełęczy pod Kaer Morhen? Poldek pewnie ich zna. Wyglądają jak jego rodzeni bracia. Kiedy tam byłem ostatnio, aż się prosili o guza. Mój przyjaciel chciał je zabić, ale go od tego odwiodłem.
No widzisz, widzisz, nie jest taki zły. Wypuśćmy go.
Chcesz go wypuścić? Teraz? Żeby nas wytropił i pozabijał?
Nic wam nie zrobię. Nie zabijam rozumnych istot.
Łżesz! Każdy wiedźmin to morderca!
Zabijam potwory, to fakt, taki mam zawód. Ale tylko wtedy, kiedy zagrażają ludziom.
Nienawidzisz nas wszystkich!
Ludzie nienawidzą was wszystkich, bo was nie znają. Nie wiedzą, kto z was jest naprawdę groźny. Tylko wiedźmini stoją między wami i ludźmi. Znamy oba te światy i oba chronimy. Zabijamy niebezpieczne potwory, by te rozumne mogły żyć w spokoju.
Mówisz tak, bo się boisz. Wiesz, że mamy przewagę.
Nie macie. Gdybym chciał, już dawno bym was zabił.
Ja mu wierzę. Wypuśćmy go.
Jestem za. Moim zdaniem nie kłamie.
Tak, puścić wiedźmaka. Głupcy! Zmiótł was jak małe dzieci! Udajesz sprawiedliwego i łagodnego, ale to podstęp! Ludzie zawsze kłamią!
Daj spokój. W ten sposób nie przywrócisz życia Dali.
Zostańcie tutaj! Sam zrobię z nim porządek!
Pokaż, co umiesz.
Zginiesz za nią, za moją Adalię!
Miałeś rację. Potwory są jak ludzie. Jedne są dobre, inne złe, a jeszcze inne po prostu zagubione. Szkoda go. Kiedyś był inny. Żałuję, że daliśmy mu się namówić. Weź to, taki drobiazg od nas, żebyś nadal pamiętał, że nie wszystkie potwory są niebezpieczne.
Dziękuję.